Tutaj nie trzeba zbyt wielu tych słów, żeby opisać znów, co dzieje się w mieście tym moim tu wokół. Rozejrzyj się i otwórz w końcu oczy, a nie pierdolisz się tu. Spokój jest i naprawdę fajne się mieszka i chuj. Tutaj na co dzień to wojna, chłopaki tną się za barwy. Ja jestem pasiasty Masti, już parę razy próbowali, a ja cały czas tutaj jestem. Oli by chcieli, bym nie był. Ja do przodu pędzę, ziomeczku, a teraz słuchaj, bo to jest kurwa przemysł. Teraz ta muza to towar, teraz to musisz kurwa testować. Teraz to wjeżdża tu ziomal dla małolatów, co zgubili drogę. Ja też kiedyś ją zgubiłem i dalej kurwa nie odnajdę. Nie pierdol mi GPS, nie pomoże tutaj właśnie, ale uważaj tutaj na pierdoloną znajdę. Przyjdzie pierdoli, że kurwa jest źle, a tak naprawdę chce zajebać hajsem. Wszyscy tu kurwa fajni są, wielcy kurwa ulicznicy. Prawilne mordeczki kurwa mać, jebany kurwa pedały. Jesteście obłudni tak bardzo, że sikam na was tu od razu. Na wejściu trzymam cię kurwo, na wzroku by pierdolnąć w mordę. Twoja szczena kurwa się tu rusza, bo naćpałeś się moim towarem. Jebać cię pedale, kurwa jesteś zwykłym pierdolonym dzbanem. Ja się bujam tu na rewirach, a ty się kurwa chowasz wszędzie. Chodzisz kurwo kanałami, bo wisisz pieniądze tu wszędzie. Ja jestem Masti, tutaj masz kurwa ode mnie tą kolendę. To pierdolony ziomuś jest banger i wjeżdżam, zawsze tu będę. Ej ziomuś, chciałbyś, żeby nie było tutaj mnie. Chciałbyś mojego tu upadku, kurwa faka masz tu spadku. Jeśli tu masz do nas problem, to wpadamy jak wataha. Jebać te kurwy tutaj, wiesz co tutaj gram, to jest rap. Tak brudny kurwa jebany, jak twoja pierdolona zaganiara. Tam gdzie kurwa posypane jest, tam ona dupcy się jebana twa miara. A w domu ci mówi, że kocha, a w domu mówi, że cię prosi. Może parę groszy, a może by jeszcze tutaj posi. Wiesz o co chodzi, to jest pierdolony mój pierdolnik. KRK Rewir jest chory, ale kocham go i wydupcam chory. Wszystkim tym kurwa malkomentom, co cały czas komentują. Jak żyję tutaj ziom, jak żyję kurwa tutaj ziom. O! Zapala wzrok, wyruszam na łowy. Gotowy by zabić, gotowy by zabić, gotowy by złowić te największe banknoty. Tylko gruby nominał, nieważna jaka waluta. I znowu tu wbijam z buta, ziomuś to jest kurwa mój dance floor. Tańczę sobie tutaj rumbę w czarnej bramie i to kurwa w kominiarze. Z baseballem w dłoni i czekam, aż kurwa przejdziesz tędy. Uwierz, będę czekał, bo jestem cierpliwy, żeby doczekać się tej zemsty. Pierdolić wszystkich tych łbów, jestem Masti z krakowskiego miasta. Krakowiak.
Kraków, chłopaku, reprezentuję od dzieciaka, sprawdzaj. Zero chorągiew, zero przerzutów. Pamiętaj, koleżko, ej, on skąd jesteś i dbaj, kurwa, o swoje miejsce. Ej, od dzieciaka malowałem pierdolone te tu ściany. Co piątek jechały wagony w Polskę z moją ksywą, kumasz to, stary? Więc nie mów mi, co to hip-hop, bo bardzo, kurwa, dobrze go znam. Patrz, na ścianach ma ksywa, a ty, kurwa, nie znasz takich doznań. To cię tutaj boli, dziewczyno, bo cię zostawił, ja kupił wino. Wyruchał cię w dupę i w cipę, a ty wdupcałaś jego kokainę. Czy masz to, bo to była już tutaj zapłata. Świat nie jest taki, kurwa, fair, uwierz, malutka, papa. I znowu wpadamy i robimy tutaj pierdolony rozjeb. Mówią patologia, kurwa, tu ziombela, ja tutaj widzę tylko cały czas postęp i szczerość i kawę na ławę. I mamy tutaj wydupcone farmazony, pozdróweczki na razie.